Dzień dobry moi drodzy, dzień trzeci w górach. Ja dzisiaj jestem, słuchajcie, na sportowo, też jakoś nie nakładałam dużo makijażu, chociaż znowu nie mogłam jakoś długo pospać. Zdecydowaliśmy, że idziemy na Trzy Korony, ponoć to jest bardzo łatwa trasa, jest ładna pogoda, także korzystamy. A potem to się jeszcze zobaczy. Na śniadanie w ogóle jedliśmy pierogi. Jesteśmy na wakacjach, więc nie za bardzo ogarniamy, dlatego wam zawsze pokazuję pokój na początku, <laughs> jak jeszcze jest wszystko ogarnięte. A tu słuchajcie, jestem ja, dzisiaj na sportowo, mam na sobie, o może bez kapci, leginsy ze Stronga, to są moje ulubione leginsy. Bluzę, którą kupiłam sobie, jak się zaczął lockdown, a razem z Kasią zamówiłyśmy, pamiętam wtedy z tego sklepu. I bluza jest ze sklepu Stone Skirts. Kamanek, czy ty też przytyłeś?
Tak.
<laughs> Bo jesteśmy kulkami, więc idziemy się potoczyć teraz trochę pod górę. Jesteśmy już pod szczytem, jak widzicie, Trzy Korony, będziemy wchodzić. Ponoć trasa nie jest trudna. Damy wam znać, ile to zajmie. Na razie nikt nikogo tutaj nie kasuje, więc idziemy i pokażemy wam jakieś fajne widoczki.
Udało nam się, jesteśmy zadowoleni, piękne widoki, fajne zdjęcia, super przebitki, więc
No. Ja tu wlazłam kamanek na tak wysoko, to jestem w szoku.
no będą super wspomnienia. Już są.
Z moim lękiem wysokości, co?
No, Ania dała radę z lękiem wysokości, więc polecamy każdemu. No nie jest łatwo teraz, ale jak się człowiek przemoże, a teraz czeka nas droga na dół.
Kochani, my już jesteśmy w domu, wróciliśmy i jak tylko zeszliśmy ze szlaku, zaczęła się psuć pogoda. Kamil dzisiaj rano niby wygooglował, że to jest łatwa trasa, ale moim zdaniem to nie była łatwa trasa, co? Chyba że my w ogóle nie mamy kondycji, może tak.
Nie, był żółty szlak.
Był żółty, no. Weszliśmy na Trzy Korony i tam na samej górze, już przed tym punktem widokowym, był taki domek, w którym się kupowało bilety. Wstęp na szlak jest bezpłatny, ale na ten sam punkt widokowy, z którego chyba jest najlepszy widok, nie?
Tak.
Nie ma sensu tam wchodzić, jak nie wejdziesz na ten punkt. Bilety na wejście właśnie na ten szczyt sam kosztowały 6 zł.
No w tym okresie, bo tam zależnie od miesiąca się płaci.
I zawsze jak właśnie idziecie gdzieś na jakiś ten szlak, czy tutaj w okolicy, to dużo ludzi chce, żeby płacić tylko gotówką, nie?
Mhm.
No i taki nasz bilet normalny kosztował 6 zł od osoby, czyli daliśmy 12 zł. Odgrzejemy sobie pierogi, a wieczorkiem może jeszcze sobie skoczymy na miasto, bo pootwierały się ogródki. Właśnie fajnie, bo już można chodzić bez maseczek na zewnątrz, także ulga. Dobra kochani, trochę się ogarnęliśmy, złapaliśmy także drzemkę i teraz jedziemy sobie do jakiejś restauracji. Jak już będę wiedziała, gdzie będziemy, to wam powiem. My jesteśmy w restauracji Pokusa. Czekamy na jedzonko i na grzane winko. Manek, co sobie wziąłeś?
Herbatkę.
A Kamanek herbatkę poprowadzi. Już mamy szybko przyszło, co? Ja mam polędwiczki wieprzowe i kotleciki z kiszonej kapusty. A ty co masz, Kamanek? Ja tu zbójnickie, czyli wszystkiego po trochu. I jeszcze sałatka do tego. No i oczywiście grzane piwko. Dzień dobry moi drodzy, mamy dzisiaj niedzielkę i dzisiaj na śniadanko zrobiłam nam taką szybką, ekspresową formę owsianki. Zresztą pokazywałam ją też Wam w foodbooku. Na spód jogurt, na to takie musli, potem poszedł banan suszony Żurawinka, borówki i oczywiście trochę wiórków kokosowych. Ubrałam się, umalowałam, chociaż nie wiem, czy dzisiaj się ciśnienie nie zmieniło, bo jakoś tak wszystko powoli mi idzie i nie mogę się do końca rozbudzić. Chciałam wam pokazać, w co jestem ubrana. Na wierzch mam płaszczyk, który wam już pokazywałam. Pod spodem mam taką bluzę z kapturem Sinsay. Moje ulubione portki z Medicine, które w zasadzie noszę cały wyjazd. I słuchajcie, na dole mam skarpety z bananem z AliExpress, które de facto pasują do tej bluzy. Braliśmy też destynację dzisiejszej wycieczki. Jedziemy do wąwozu Homole, ale najwyżej weźmiemy parasolkę. Ponoć jest to piękna trasa właśnie na taką lżejszą wycieczkę. Wstęp do wąwozu jest bezpłatny. Wąwóz ma około 7 km, także w jedną stronę zajmuje piesza wycieczka około 40 minut. Damy wam znać, jak to jest w rzeczywistości. Jedziemy. Jesteśmy już na miejscu. Wejście do wąwozu Homole jest bezpłatne, ale trzeba zapłacić za parking. Tutaj jak wjeżdżacie, to pan wam daje kwitek i potem się rozliczacie za tyle godzin, za ile rzeczywiście tam byliście. Godzina parkingu kosztuje 3 zł, chyba że jesteście...
Standard taki tutaj jest 3 zł pierwsza godzina, każda 2,5.
No. Pierwsza godzina, każda następna 2,5. Pada i w sumie święci słońce na zmianę.
Tak mrzy, taki kapuśniaczek.
Tak mrzy. No, daję kamerę w ręce Kamanka, bo on kręci najlepsze widoczki.
Jesteśmy po wąwozie, zjechaliśmy sobie w drodze powrotnej kolejką, bo było bardzo ślisko, ja już się bałam schodzić. Jest 100% warty ten wąwóz zobaczenia. Musicie sobie, jeżeli jesteście tutaj w pobliżu, to musicie tutaj wpaść. A teraz słuchajcie, siedzimy w restauracji. Restauracja się nazywa Uwalusia i będziemy jedli. Jak Ci się podobała, Kamanek, wycieczka?
Moim zdaniem warto chodzić po górach, nawet jak pada deszcz.
Tylko że jest lepiej założyć takie buty, nie? Które się nie będą ślizgać.
No tak, i jakiś płaszcz przeciwdeszczowy. I super, widoki tak.
Chociaż mieliśmy tam na początku trochę słonka, tylko potem zaczęło kropić, ja się zaczęłam ślizgać. Nie?
No, był kawałek taki, że były prześwity słońca, no ale jak to wiadomo, pogoda w górach.
Na tych kamieniach już bym się bała wracać. Były. A jak Kamanek, a ile kosztowały te bilety, bo ja już zapomniałam.
Po dyszce.
Po dyszce zjechanie, potem kolejką.
No, wjeżdżasz, zjeżdżasz, byłoby taniej, chyba 16, ale to jest bardziej taka kolejka przeznaczona stricte do... No, taki wyciąg narciarski, tak, do jazdy na nartach, na desce.
Wyciąg po prostu narciarski. Ale chwała Bogu, że on tam był, Kamanek, bo ja bym się bała potem już wracać, bo potem błotko się takie zrobiło, że było ślisko, ja się tak ślizgałam.
A mieliśmy całe stado wielkie owiec i kóz mijaliśmy.
Zresztą nagrałeś, nie?
No.
To na pewno już widzieliście. Dobra, zabieramy się do jedzenia.
To prawda.
Zaraz zobaczymy, co sobie zamówimy. Ja mam kwaśnicę. Smacznego.
Klocek po góralsku i niuchnia.
Ale ślicznie wygląda. A kwaśnica bardzo dobra. Jesteśmy już w domku. Odpoczęliśmy sobie trochę po obiedzie i czekaliśmy, aż trochę się zmieni pogoda. Za oknem <laughs> lało bite 2 godziny. Wiecie, mamy 6:30 i już za dużo pewnie dzisiaj nie zwiedzimy, więc jedziemy sobie do centrum na jakieś może gofry. Przebrałam się, bo cała już była ufyfłana. Nawet Kamil sobie wie, że ufyfłałam spodnie błotem. No także została mi jedna para spodni, czarne rurki. Ubrałam się też w ciepły sweterek. Mam nadzieję, że nie zmarznę. Jak Kamanek sobie tańczy.
Najlepsze.
Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami już w ostatnim dniu. Dzisiaj odjeżdżamy, właśnie się pakujemy. Kamanek właśnie znosi nasze bagaże. Naprawdę aż żal wyjeżdżać, bo jest tutaj przepięknie i na pewno musimy jeszcze tutaj wrócić, spłynąć Dunajcem i zobaczyć jeszcze parę rzeczy w okolicy. Jak się zapakujemy, jak już wszystko posprzątamy, to ruszamy w drogę, ale po drodze jeszcze zahaczymy o zamek w Niedzicy. Mam nadzieję, że się nie rozpada. Zobaczcie, jaką mamy pogodę. Na razie widać piękne niebieskie niebo. Będzie mi brakować tego widoku. Kurczę. Ślicznie, o, a tam Kamanek pakuje walizki. To już jest pewne, musimy tutaj wrócić. Już jesteśmy na miejscu, wjechaliśmy na parking pod zamkiem i okazało się, słuchajcie, że parking kosztuje aż 15 zł, niezależnie od tego, ile tu stoicie, parking macie na cały dzień. No ale kto będzie cały dzień na zamku siedział, nie? Opłatę musicie uiścić, od razu was tutaj pan przydybie. No i jeszcze idziemy teraz do kasy i się okaże jeszcze, ile będą kosztować bilety na zamek.
Już po zwiedzaniu, byliśmy jeszcze na przystani, tak jak widzieliście, jedliśmy sobie lody. No i teraz słuchajcie, ruszamy w drogę powrotną. Tutaj już się z wami pożegnamy. Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeśli tak, no to koniecznie zostawicie kciuki w górę. Jeśli jesteście tutaj nowi, no to zapraszam do subskrypcji, żeby nie przegapić żadnego filmu. Buziaczki, do następnego, pa pa!